Siemaneczko moi widzowie, to znowu ja Urwis, a dzisiaj zagramy w grę Farmer. Jeśli będzie kilka łapek w górę, to nagram kolejny odcinek. Em, jak nasza farma ma się nazywać, czyli damy tak. Dobra, dobra. Mm, pierwszy dzień, no jeszcze to. A, dobra, idziemy jakieś nasiona kupić. Na początku polecam kupić ten spray. I kupimy tak. Wrócimy. Tak. Tak. Sorry za myszkę. Yy. <clears throat> Po czterech chyba dniach, oczywiście w grze, wyrastają uprawy. Robimy tak, tak i kolejny dzień. Jeśli chcecie zapisać grę, to robicie tak, tak i tak. I gracie dalej. Mamy już drugi dzień, podlewamy. Pyk, pyk, o. Pyk i kolejny dzień. I lecimy. Znowu podlewamy. Kolejne pola. No i kolejny dzień. Już prawie uprawy nam dojrzały. Mamy czwarty dzień. O, widzę tutaj jakiegoś robaka. Właśnie, nie, nie będę mówić na niego robak. Dam mu jakąś nazwę. To będzie, nie wiem. O, wiem, Marek. Marek, wybacz mi.
Dobra, nie będziesz nam tutaj zjadać upraw. Oj, kolejny Marek. A Marek się na mnie dzisiaj uwziął. Widać, że głodny Marek. Marek, ale jestem odporny na ciebie. Wybacz. Bęk. I cię nie ma. Dobra, kolejny dzień. Teraz mamy piąty dzień. Zbieramy uprawy i sprzedajemy. Prawdopodobnie sześć stu za jedno zarobimy. Czyli tysiąc dwieście wychodzi nam. Kolejne pole trzeba zebrać. Na spokojnie pozbieramy. Posprzedajemy. Pójdziemy dalej. Kupimy... Hmm, co tu kupić? Podobno dobrze się opłaca kupywać winogrono i arbuzy, ale to bardzo długo rośnie. Więc kupimy... Winogrono podobno kilka razy rośnie. To kupimy tak, to marchewki może nie. Ziemniaki kupimy. Pomidory. Nawóz. I są ogólnie kury. To chociaż kupimy nawóz. Kury jeszcze nie będziemy mieć, ale już nawóz będziemy mieć. Pierwsze pole podlejemy. Zasiejemy. Tutaj damy ziemniaki. Na polu przeciwnym damy mm, pomidory. Co nam szkodzi.
I na tym polu damy... Ile my tego kupiliśmy, bo tutaj nie mamy, nie mamy. Aha, czyli tutaj nic nie damy, dobra. Czyli jesteśmy już biedni. Dobra, weźmiemy kolejny dzień. Nic nie urosło. Zapiszemy grę. Albo nie, później zapiszemy. Podlewamy. Pyk, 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 pyk. I lecimy dalej. I kolejny dzień. O, widać, że nam coś tam urosło. I ziemniak zaczyna kiełkować. E, ogólnie strasznie długo pomidory będą wyrastać, ale to spokojnie. Wszystko w swoim czasie. Dobra, mamy już ósmy dzień i widać, że nam pomidorki coś tam się jakoś pokazały. Dobra, zrobimy ten dzień i zapiszemy grę. Pyk, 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 pyk. Zapisujemy grę. Dobra, ja się będę z wami już żegnać. Czekam, jak będzie kilka łapek w górę, nagram kolejny odcinek z tej gry, czyli ciąg dalszy. Więc wiecie, co, co macie robić. Więc widzimy się prawdopodobnie w kolejnym odcinku. Siemaneczko.